Potępić.
Panie ministrze?
To pan Kaczyński uderzył człowieka, z którym się nie zgadzał. No, uderzył go w twarz i ucieka od procesu, więc no, trzeba potępiać przemoc w każdym wariancie, a nie to tak.
Nie wiem, o czym pan mówi. Pan mówi o tych bojówkarzach, którzy zakłócają oddawanie czci ofiarom katastrofy smoleńskiej. To o tym pan mówi?
Mówię o obywatelach Polski, którym pan Kaczyński się nie zgadza i to nie jest powód do tego, żeby ich bić.
Drodzy panowie, my musimy stawiać kropkę w naszej rozmowie. Dziękuję panom bardzo serdecznie. Do tematu oczywiście będziemy wracać nieraz w Faktach po Faktach. Robert Kropiwnicki, Koalicja Obywatelska, wiceminister aktywów państwowych.
Dziękuję bardzo.
Marcin Horała, Prawo i Sprawiedliwość, były pełnomocnik rządu PiS do spraw CPK. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
To są Fakty po Faktach w TVN24, a teraz mam dla państwa informację z ostatniej chwili. Doszło do katastrofy lotniczej w czasie prób do Airshow w Radomiu. W okolicach lotniska w Radomiu rozbił się jeden z samolotów uczestniczących w próbach do międzynarodowych pokazów lotniczych Airshow w Radomiu. Jak podaje Gazeta Wyborcza, na razie informacje są szczątkowe. Wiadomo, że do tragedii doszło późnym popołudniem. Jak podaje Gazeta Wyborcza, spadł samolot wielozadaniowy F-16. To są informacje dziennikarzy Gazety Wyborczej. W najbliższy weekend 30 i 31 sierpnia to są, drodzy Państwo, pierwsze zdjęcia, jakie stamtąd przyszły, jakie jesteśmy w stanie Państwu pokazać. W najbliższy weekend 30 i 31 sierpnia na radomskim lotnisku mają się odbyć słynne pokazy Airshow 2025. Informacja z ostatniej chwili, katastrofa lotnicza w czasie prób do Airshow w Radomiu. A ze mną i z Państwem w tej chwili reporter Faktów Artur Molenda. Witaj, Artur, co wiesz na ten temat, bo wiem, że coś wiesz.
Dosłownie chwilę temu my wróciliśmy z Radomia. Byliśmy tam, żeby przyglądać się, jak wyglądają ćwiczenia. Doszło do katastrofy polskiego myśliwca F-16. Do katastrofy doszło bezpośrednio na płycie lotniska. Z tych nagrań widzimy, że samolot stanął w płomieniach. Był to demo team. Był to pilot pokazowy niezwykle doświadczony, który niejedne pokazy ma za sobą. Wielokrotnie nagradzany za to, w jaki sposób posługuje się maszyną, co prezentuje widowni. Natomiast to jest wstrząsająca informacja, bo dosłownie chwilę temu też nad Radomiem przelatywaliśmy. No, pokazy się nie odbędą. To już z pewnością możemy potwierdzić, że ta impreza, o której Anita wspominałaś, która miała być ogromnym świętem polskiego lotnictwa, się po prostu nie odbędzie. Samolot wielozadaniowy F-16 Demo Team Tiger, Demo Team Poland, taka jest pełna nazwa tego zespołu. Tutaj ja nie mam wątpliwości, jeden z najlepszych zespołów pokazowych w całej Europie, o ile nie na całym świecie, jeżeli chodzi o F-16. Kunszt pilota Maćka, to co on prezentował, w jaki sposób podchodził i pokornie, i do latania, i do maszyny, zawsze stawiało go w oczach widowni jako fantastycznego człowieka, człowieka, który wie, co robi za sterami tak naprawdę, który, można powiedzieć śmiało, tę maszynę zna jak własną kieszeń. Dziś odbywały się próby do tych pokazów. Tak naprawdę od rana do wieczora był zapełniony schedule, plan lotów. Brakuje mi słowa. W każdym razie rozpiska była zapełniona od rana do wieczora, żeby zespoły akrobacyjne ćwiczyły. Dziś po południu, pod wieczór tak naprawdę swój trening miał rozpisany F-16 Tiger Demo Team. No i jak, no, tragiczne wiadomości, absolutnie najtragiczniejsze, jak mogliśmy zobaczyć.
A Artur, krok po kroku, powoli postarajmy się, z twoją pomocą postaram się opisać to, co tam przygotowywano w Radomiu. Powiedz, czy wiesz, co piloci trenowali, albo jakie to mogły być figury, jak to mogło wyglądać, w jakim pokazie F-16 miały wziąć udział? Czy to był jeden samolot, czy ich było więcej?
To jest jeden samolot. To pilot solista, który występuje na myśliwcu F-16 i tak naprawdę prezentuje specjalną wiązankę przygotowaną specjalnie pod pokaz lotniczy, prezentując swój kunszt, prezentując możliwości tej maszyny, także oczywiście biorąc pod uwagę względy bezpieczeństwa, pokazując oczywiście gdzieś, jakie graniczne możliwości ma ta maszyna, ale przede wszystkim chodziło o to, żeby jak najlepiej prezentować się nie tylko polskiej ani ta publiczności, ale także zagranicznej. Tak jak wspominałem,